Ponieważ mam mało czasu, to postanowiłem zacząć już od dwóch dygresji. Myślę, że się zmieszczę. Pierwsza to refleksja a propos wczorajszych dyskusji, czy jesteśmy już jeszcze w skansenie, czy gdzieś w przyszłości. Prezes jednego z bardziej nowoczesnych data center w Polsce odbierał Azjatów, którzy przylecieli z Singapuru i ci Azjaci tak w samochodzie mówią, wiesz, my tak lubimy przyjeżdż-, przylatywać do Europy, bo fajnie jest zobaczyć, jak to kiedyś było. Więc to jest pierwsza myśl. Druga, druga dygresja to... Okej, to mam takie podpowiedzi sprytne. Druga dygresja to prowadziliśmy niedawno rozmowy w firmie, w końcu zajmujemy się digitalizacją, cyfryzacją, o tym, co i jak kupujemy w internecie. My w zasadzie kupujemy dzisiaj wszystko, prawda? Kupujemy ciuchy, kupujemy buty, pralki, lodówki, kupujemy jedzenie. I tu kolega mówi, ale samochodu byś chyba nie kupił. Ja mówię, no tak się składa, że kupiłem. I, i tutaj chciałem się podzielić z Państwem tą, takim user experience, bo kupiłem samochód w internecie z usługą leasingu po drodze. Pierwsze przemyślenie, że trwało to zbyt długo, no ale okej, tutaj się uczą, tak? Więc to są procesy, które trzeba dopracować, ale ten proces miał trzy słabe punkty. Być może, być może ta, ta myśl Wam się tutaj przyda, bo myślę, że to jest przyszłość tego typu zakupy. Pierwszy słaby punkt to wpłacenie pierwszej raty leasingowej, bo musiałem wpłacić ratę leasingową do firmy leasingowej, która musiała wykupić samochód poprzez firmę Y od firmy Z, która jeszcze do tego była za granicą. I przyznam, że tutaj palec mi no tak zawisł nad enterem i trochę długo wisiał i myślę, że wielu klientów mogłoby się tutaj wycofać. Drugi, drugi słaby punkt, za chwilę do niego wrócę, natomiast trzeci to było dostarczenie produktu, bo to tak fajnie brzmi, tak? Dostawa door to door, przyjedzie laweta, będzie, będzie super, będzie wow. Dowiedziałem się, że kierowca do mnie zadzwoni cztery godziny wcześniej. Mówię, no tak trochę słabo, bo chciałbym wiedzieć, czy do południa, czy po południu. No ale okej. No i wyszło tak, że kierowca do mnie zadzwonił o godzinie dwudziestej drugiej i powiedział, jestem w Cieszynie, będę u pana o czwartej trzydzieści. Super, tak? Usługa premium, czwarta trzydzieści, listopad, ciemno, zimno i, i w ogóle wesoło. Natomiast najsłabszy punkt to było zawarcie umowy leasingu. Bo co się okazało, że w tym cyfrowym procesie, który tak sobie super wyobrażałem, klik, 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 płacę i, i towar jest pod drzwiami, okazało się, że firma leasingowa nie dysponuje podpisem elektronicznym. Przedstawiciel do mnie mówi, pisze w zasadzie do mnie, zapraszam jutro na dwunastą. Ja mówię, nie, nie, to ja jestem klientem premium, zapraszam do mnie. Rozmawiamy we wtorek. A on mówi, dobrze, we wtorek, mogę do pana przyjechać, ale mam czas w poniedziałek o piętnastej.
Więc strasznie długo to wszystko się wydłużało i to jest dla mnie bardzo dziwne, ponieważ podpis elektroniczny jest dostępny dzisiaj od zaraz dla wszystkich Państwa w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Przy niewielkich kosztach możecie Państwo wdrożyć rozwiązanie, które już jest, tak? I dla mnie niezrozumiałe jest to, że ktoś dalej oferuje papier, co więcej, ten papier musi jeszcze przetwarzać, przesyłać, skanować i to wszystko strasznie długo trwa. Ja reprezentuję firmę Signius, która specjalizuje się w podpisie elektronicznym i podpisie kwalifikowanym, i podpisie zaawansowanym, więc za chwilę jeszcze odniosę się do formy dokumentowej, ale też reprezentuję firmę Cisco, bo jesteśmy powiązani, więc jeżeli Państwo potrzebujecie też czegoś w zakresie cyberbezpieczeństwa, H S M-ów, jesteśmy tutaj do dyspozycji. Dlaczego firmy leasingowe korzystają z podpisów elektronicznych? Bo jak widzieliśmy na pierwszej prezentacji, jednak już bardzo wiele firm z tego korzysta, ale jeszcze tam ten czterdzieści procent jest do, do zagospodarowania. Dlatego, że proces z podpisem elektronicznym jest podpisem przyjaznym dla klienta, przyjaznym dla firmy, oszczędnym, jeżeli chodzi o koszty, szybkim, łatwym i przyjemnym. Signius to jest rozwiązanie, o którym chciałbym mówić bardzo długo, ale po pierwsze nie mogę, a po drugie nie da się mówić o Signiusie długo, bo to jest bardzo proste rozwiązanie. Państwo macie swoje systemy, z którymi integrujecie Signius, a być może nie macie swoich systemów, bo jesteście startupem, który dopiero to rozwija. I nieważne, czy się integrujecie po A P I, czy nie chcecie się integrować, bo robicie to ręcznie, po prostu wprowadzacie dokument na platformę, zapraszacie osoby, które mają ten dokument podpisać. Czasami potrzebujecie jeden podpis, czasami potrzebujecie cztery, bo będzie reprezentacja, bo jakieś inne strony i wy podpisujecie. Dokument jest na platformie, do osób podpisujących wychodzą zaproszenia do podpisania, te osoby lądują na platformie, dokument cały czas jest w bezpiecznym środowisku, widzą dokument, zapoznają się z nim ze spokojem, mogą go wydrukować, przeczytać, skonsultować ze szwagrem, bo wiadomo, że szwagier się zawsze zna lepiej. Jak są gotowi do podpisania, po prostu klikają podpisuję. I tutaj dochodzimy do formy dokumentowej, o której tak wiele Państwo mówicie, natomiast z naszej strony można powiedzieć, że to jest bez znaczenia, bo jeżeli chcecie Państwo formę dokumentową, wystarczy Wam podpis niekwalifikowany, czyli mamy tylko jeden krok mniej. Ale słyszeliśmy tutaj dzisiaj wystąpienie Kancelarii Prawnej, była mowa o A M L-u. Przypuszczam, że ze względu na bezpieczeństwo transakcji to po pierwsze, po drugie ze względu na A M L-a będziecie Państwo chcieli zweryfikować tożsamość klienta, jeżeli proces ma być całkowicie online'owy. Jeżeli weryfikujecie tożsamość klienta, no to z naszej perspektywy to jest bez znaczenia, czy my potem wydamy klientowi podpis zaawansowany, czy kwalifikowany, bo mając jego tożsamość i tak możemy wystawić podpis taki i taki. Dla klienta jest to zupełnie neutralne, bo on jedyne co ma zrobić, wprowadzić hasło jednorazowe, które dostał na S M S. I z jego punktu widzenia kompletnie nie ma to znaczenia, czy tam wyląduje podpis kwalifikowany, czy zaawansowany. Więc Jeżeli Państwo bardzo chcecie formy dokumentowej, to ta forma dokumentowa na Signiusie już jest. Jeżeli Państwo chcecie formy pisemnej pod rygorem nieważności, to po prostu zastosujecie podpis kwalifikowany, który wydamy dowolnej osobie na podstawie weryfikacji tożsamości. Co więcej, może, mogą to być również obcokrajowcy, więc na podstawie dowodu lub paszportu wydamy podpis kwalifikowany. Po wprowadzeniu kodu S M S umowa jest zawarta, Państwo macie umowę w systemie, możecie ją klientowi przesłać, nie musicie, bo klient też ma umowę u siebie. Więc to, co w procesie, którym robiłem online, miał być taki premium i samo zawarcie umowy leasingu zajęło ponad tydzień, naprawdę można zawrzeć w ciągu pięciu minut, załatwić temat bez kosztów, bez drukowania, no, no bez tego papieru, który gdzieś przetwarzacie. Więc mamy platformę, która daje bardzo intuicyjny, przyjazny dla klientów portal, bezpieczne środowisko chmurowe, a więc szybka integracja, podpis kwalifikowany wydawany od razu, więc nie zastanawiacie się, czy klient ma podpis, czy nie ma, czy on się na tym zna, czy się nie zna. On po prostu ma podpisać dokument i ten dokument zostanie podpisany. Co więcej, robimy dla Państwa branding, usługa dostępna dwadzieścia cztery godziny na siedem, zdalna weryfikacja tożsamości i to po prostu jest. Także naprawdę dzisiaj nie trzeba korzystać z papieru. Korzyści w zasadzie to są oczywiste, więc nie trzeba o tym mówić. Oszczędność dla klienta, oszczędność dla firmy. Państwo oszczędzacie na drukowaniu, na skanowaniu, na czasie pracy i na archiwizację dokumentów. Klient nigdzie nie musi jechać, też nic nie musi drukować, bo nawet takie skanowanie dokumentów, kiedy coś musimy podpisać i przeskanować, to też trwa i to zajmuje czas. To jest zawracanie głowy klientowi, a on ma tutaj tylko wejść, może to zrobić na smartfonie, na laptopie, może po prostu załatwić tą umowę i czekać na towar. Dostarczamy rozwiązania do firm, które są firmami handlowymi, firmami finansowymi, a więc spełniamy wszystkie wymagania firm właśnie z branży finansowej, dajemy podpis kwalifikowany i zaawansowany w jednym rozwiązaniu. Co więcej, możemy platformę obrandować tak, żeby klient, który wychodzi z waszego środowiska, dalej był w tym samym środowisku, dalej czuł się bezpiecznie, żeby czuł, że jest, jakby jest u was, jest zaopiekowany, widzi waszą subdomenę, widzi wasze ekrany przejściowe, widzi wasze brandingi, wszystko jest przygotowane pod was. Możemy też zrobić dostosowanie W C A G, jeżeli, jeżeli macie taką potrzebę i jesteśmy w stanie to zrobić w zasadzie, jeżeli Państwo dzisiaj przyjdziecie, powiecie, potrzebuję takie rozwiązanie, jesteśmy w maju, w zasadzie w czerwcu możecie, możecie korzystać na produkcji, możecie, możecie podpisywać. Może z filmu zrezygnuję, wszyscy pokazywali filmy, chciałem pokazać, jak, jak korzysta z rozwiązania Orange.
Cześć! W tym odcinku pokażę, w jaki sposób podpisać e-umowę na usługi Orange za pomocą cyfrowego podpisu.
Mam minutę, to może, może chwilkę.
Zapraszam!
Jak tylko doradca wprowadzi zamówienie, otrzymasz S M S a, że na Twojej skrzynce czeka mail z dalszymi instrukcjami. Otwórz go. Znajdziesz w nim regulamin i cenniki usługi, którą zamawiasz, oraz link, by zaakceptować umowę. Dotknij i przytrzymaj ten link. W ten sposób sprawdzisz, czy kieruje Cię on do odpowiedniej strony. Jeśli adres jest inny, nie klikaj w niego. Jeśli wygląda poprawnie, otwórz go. Pokaże się okno do wpisania jednorazowego kodu. Kod otrzymasz S M S-em.
Dobra, mam mało czasu. Orange tutaj obudował to swoją aplikacją. To jest, to może być, ale nie jest potrzebne. Można korzystać z webowo, można korzystać na przeglądarce, na smartfonie. Podsumowując, Signius to podpis elektroniczny, to też pieczęć elektroniczna. Gdybyście Państwo chcieli pieczętować dokumenty, robimy to w bardzo prosty sposób. Wrzucacie dokumenty do folderu input, wychodzą w folderze output, czy ich jest tam sto czy milion, wszystkie dokumenty są opieczętowane. Weryfikacja tożsamości i ewentualnie, jeżeli potrzebujecie, rozwiązanie desktopowe. Szczegóły zapraszam na stoisko. Możecie Państwo otrzymać voucher, żeby sprawdzić, jak działa podpis kwalifikowany z weryfikacją tożsamości. Podpis zaawansowany macie Państwo dostępny za darmo. Bardzo dziękuję. Zapraszam na stoisko Signius.